Dzień dobry, proszę Państwa. Chciałem właśnie pokazać, jaka ta telewizja narodowa jest wolnościowa, że po prostu blokują innym po prostu filmy. Czeczetkowicz taki jest, Sendecki taki jest w szczególności. No, <clears throat> no jak o Sendeckim mówią, że jest homoseksualistą, więc coś musi być, bo jednak homoseksualiści często cenzurują innych, więc ma coś z homo. Jeżeli tak jego to boli, bo to tylko 6 wyświetleń było, to naprawdę coś było nie tak i jest z nim nie tak. No i to jego boli. To jego boli. I będzie bolało. Bo inaczej on nie potrafi bez blokady.